Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 7 kwietnia. Wybrałem się na bagna trzcinowiska posprawdzać taki o dzisiaj ubiór, wodery, kijek do przodu. No i na ścieżce ujrzałem tyczunię małą jakąś. O, już wdeptana. Ciekawe, ile tu leży. A już do domu miałem jechać, ale mówię, mam te wodery, to wejdę tutaj. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątek. O, to nie będzie chyba świeży. Tak, zielonkawy. To jest zeszłoroczny. Zeszłoroczna tyczka, która przeleżała. Nieźle. A tu niedaleko podniosłem tego dziesiątaka spod trawy. Taki zrzucik sobie tu przeleżał. Czyli tu nikt nie wchodzi w te trzciny. To tym bardziej muszę teren dobrze sprawdzić. No, zeszłoroczny. No i fajnie. Dzionek zaliczony, najważniejszy. Lecę dalej.